to zrobi, bo to musi zrobić czas. Przyjdzie teraz też wiosna. Do teraz nie wiadomo, czy mamy wiosnę, czy zimę, czy jesień, bo zima to nie ma, bo śniegu nie ma, to zimy już nie ma. Ciepło jest na plusie, także popsuli wszystko. Tak samo religie popsuły Boga, polityka to nie wiadomo o co chodzi, chodzi o pieniądze, a rodzina to już nie wiadomo kto z kim śpi. Ale Bóg stworzył na początku Adam, Ewa i dzieci były, no.
Dobra, to ja wiem, dobra, ale to są inne tematy. Taki władca Jezus Chrystus rozporządził tym, którzy głoszą Ewangelię, aby żyli z Ewangelii. Widzisz? I oni się na to powołują. No.
Ale oni nie wierzą w Chrystusa Jezusa, tylko wierzą w kasę. A głupi naród to łyka, bo im cuda robią i psychologia tam działa.
Tak, no ja wiem, ale chodzi
Sukienki zakładają, te ozdobne szaty i po prostu no, wierzą w to, co robią i tacy poważni są, że mają tego Boga w tabernakulum zamknęli w opłatku, ale że zakonnice dają miesięczną krew, żeby ta krew była w opłatku, to już tego nie chcą tego jeść.
I teraz najważniejsze to, co on najpierw mówi, że mają mu dać, i teraz w piętnastym.
<laughs>
Ja jednak, czyli ten Wiszali, ten oszust, ja jednak nie posłużyłem się żadnym z tych przywilejów. A wcześniej żądał, że mają dać, rozumiesz? A później nakłamał im w piętnastym wersecie.
Ale mogli dopisać, wiesz, ja jeszcze to nie szyfrowałem dobrze, ale mogli dopisać, bo ci mówię, apostoł Paweł nie był posłany, żeby chrzcić, tylko żeby głosić.
No to na spokojnie.
On głosił zmartwychwstanie króla, nie Pana, tylko króla Jezusa, zmartwychwstanie.
Tak.
I on go widział jako chwalę, po oczach dostał trzy dni, nie widział, miał te łuski, nie jadł ze strachu trzy dni, później zjadł posiłek, nabrał siły, był narzędziem. I żaden apostoł go nie studiował z nim właśnie Chrystusa, tak świadkowie studiują, piorą mózgi do Jehowy, do firmy, ciach. I na stojaczek. Dlatego to jest potężna psychologia i prawda jest bardzo prosta. Diabeł tak za, za, zakłamał to jak te matki boskie, narobił matek boskich, że głowa mała. I tych Jezusików co roku się rodzą w grudniu, nie? A to jest w grudniu jest Wielkanoc, a teraz będzie równa noc właśnie, nie Wielkanoc.
Tak, dobra, no wydarzenie. No. Nie dobra, ja jednak, dobra, nie posłużyłem się żadnych tych przywilejów, nie napisałem zaś tego, aby mnie objęły uprawnienia i przywileje. O, widzisz, nie napisał, ale domaga się, rozumiem. Nie, tak jest w tych manuskryptach starych.
No.
Ja nie wiem, czy to jest z jego ręki, na pewno coś tam sfałszowali. A oni w ogóle tak to zmydlili, bo oni powykastrowali istotne słowa i wtedy są zgrzyty w tym. No.
No bo oni tak, tak zrobili, żeby kasa do nich napływała, żeby ciemnogród, czyli parafianin, nie poznał, że oni ich oszukują.
Yy, albowiem to,
Bo jakby poznali, nie dali kasy, to oni umrą naturalną śmiercią.
albowiem dobrze, dobrze jest dla mnie, Tak, albowiem dobrze jest dla mnie umrzeć, niż ktoś miałby pozbawić mnie mojej chwały. W ogóle to jest ni w pięć, ni w dziewięć, dalszy ciąg zdania, ale dobra. Albowiem jeśli głoszę Ewangelię, nie jest to dla mnie chlubą, ale koniecznością, która do mnie należy, bo biada mi, gdybym nie głosił Jego Ewangelii, czyli Chrystusowej. Co zrobili? Autos Ewangelia, słowo autos wykastrowali. Tylko napisał, żeby nie głosił dobrej nowiny, czy tam Ewangelii. Ale jakiej? Kogo? Nie jego, tylko Chrystusa, właśnie jego Ewangelii, nie swojego wymyślenia.
A dobra nowina to jest, że nie będzie śmierci, wojen, chorób.
Ewangelia.
Dobra nowina. Adam stracił doskonałość, życie wieczne, a Chrystus daje nam w Jego prawdzie i doskonałej miłości, który zostawił jako wzór.
No tak, tak.
A wszyscy chcą zachować życie i tracą.
No wiadomo.
I dlatego y, ktoś tam mówi, jak nie weźmie tabletek, że umrze, bo tak mu lekarze wszczepią. Do końca życia masz brać tabletkę. On w to wierzył, zaufał temu lekarzowi. A lekarz mu wali coś, musi napisać, bo firma musi się kręcić. Na strachu, nie? I wszystko na... Wszyscy chcą żyć, a idą na wojnę. Po co idziesz na wojnę? No wolność, jaka wolność? Tylko jest w Chrystusie. W Jego miłości i prawdzie. Przecież te wojny to mordo, mordują tych ludzi. I kłamstwo morduje ludzi i te fizyczne wojny. Ale ten naród śpi jeszcze.
I teraz dalej napisał. Jeśli więc czynię to z własnej woli, otrzymywałbym zapłatę. Jeśli natomiast czynię to nie z własnej woli, to wypełniam szafarstwo, jakie mi powierzono. Jaka jest więc dla mnie zapłata, gdy głoszę Ewangelię nieobciążoną kosztami? Bo nie obciążam słuchaczy kosztami mojego utrzymania z dobrej nowiny. A, a w dziesiątym obciążał. No widzisz. Bo zarzuca im, że, że, że mu nie daje. No. A w szesnastym stwierdził je, w siedemnastym stwierdził, że nie. No. Jak więc jest, jaka jest więc dla mnie zapłata?
Ale powiedz mi, Darku, powiedz Darku, powiedz mi, Darku, czy Jan Chrzciciel ochrzcił Jezusa Chrystusa, czy nie? W wodzie.
No, o, ojciec, nie no, ochrzcił, zanurzył.
Ale i, tak i, i jak?
Ten słowo baptizo, zanurzył go. No.
Jan Chrzciciel, grzeszny człowiek, co nie mógł sandałów nosić, ochrzcił Jezusa tego bez grzechu?
A Duch Święty
Wierzysz w to?
A, że, że chodzi jako... Nie, no nie wiem, czy go ochrzcił, na pewno był w wodzie, to może się sam zanurzył. Ja nie wiem, bo ja nie widziałem. No,
No ja ci powiem, że go nie ochrzcił, tylko zobaczył po głębicy duchu, głębicy Bożym, że to baranek Boży. Chrystus mówi do niego, ustąp, teraz ja będę chrzcił prawdą.
ale jest to...
I ustąpił. Mateusz jedenaście jedenaście. Apostoł, znaczy Jan Chrzciciel był największym prorokiem Starego Testamentu i Chrystus mówi, ale większy jest, kto się rodzi w królestwie, z prawdy.
No.
I ty jesteś większy od papieża, od Jana Chrzciciela, od tych Eliaszów, proroków Abrahama, bo ty się rodzisz już w Chrystusie, natomiast tylko Chrystus Jezus. I naśladuj, Paweł tam powrabiali Pawła, Jehowę popisali żony, kto wzywa imienia Jehowy.
Ale, ale nie wiem.
Przecież Paweł apostoł nie znał Jehowy.
Tylko z Jezusem rozmawiał w niebie, nie z Jehową.
Tak? No tak, dokładnie. No zgadza się.
Dlatego, dlatego yy, dobrze, że to widzisz te błędy, ale pamiętaj, że Chrystus jest wspaniały.
Ale tu ma Mateusza jedenaście.
I jakbyś głosił i wiem, ja wiem, że miałem problemy i też, że ja mówię, jak braknie pieniędzy na kartki, to już nie będę, ale nigdy nie brakło, bo wiesz, ale to mamy korzystać z małego, a nie biznes robić później na Bogu, jak niektórzy.
Tak, no ale ja...
Jak się rozhuśtają, to jak ryzyk biznes robi. No, bo z głodu nie umrzesz, a jak pieniądz jest środkiem płatniczym, dostaniesz te pieniądze, żeby kupić tą bułkę, czy i zapłacić czynsz.
Tak.
Bo Bóg, Bóg wie, że ty jutro masz problemy i się nie martw, że, że nie zapłacisz.
Tak.
No jak ja miałem karę w sądzie z pięćset złotych za prawo Boże i koszty sądowe, ja rzuciłem te prawo Boże na stół w sądzie w Gliwicach, mówię, że prawo Boże jest większe jak wasze ludzkie przepisy i ta sędzina mówi pięćset złotych kary.
No wiem.
No ja się poczułem tak logicznie, jak ja wpłacę tą karę pięćset złotych, to będę się czuł, że ja jestem winien, że to nie działa ta prawda, co jest po mojej stronie, że Chrystus jest ze mną. I Chrystus pociągał za sznurki, że nie płaciłem. Widziałem, jak te wszystkie ludzie robili to, co On chciał, że ja nie wpłaciłem ani grosza. A moi bracia czterech rodzonych, mówię, po dwieście złotych, żeby się zrzucili, żeby było osiemset, żeby mi dadzą. I się wypieli, zebrali się i powiedzieli, że mi nie dadzą. No to jak się poczułem? No i Chrystus mi załatwił. Chrystus, który jest w niebie, Jezus Emanuel, ten prawdziwy, który mi dał życie i ze świadkami powiedział, świadki będą się wieszać na krawatach, jak nie przyjdą do Jego prawdy. Tak mi powiedział i to widzę, co się dzieje.
No tak. Dobra, jeszcze tutaj dokończę tylko ten na razie. No tak, no przecież ja Chrystusa głoszę. No właśnie Jehowita mówi, że jest Bogiem, że, że jest królem, władcą, że jest odkupienie, bo On to zrobił. Chrystus zbawcą według ciała. No przecież mają to w swoim ochłapie, to nawet mają napisane. No to po co Jehowito wydziwia, że Jehowa, Jehowa. Tam gdzie jest Chrystus, klepaliście Jehowa. Jakim prawem? Przecież tam nie ma w ogóle słowo Jehowa, bo, bo, bo po, dla pogan, jeśli on pisał, to oni nie, nie znali tego, bo to jest tylko dla Żydów było, J H W H. Septuaginta ma tetragramon. Wszystko ma po grecku, a tetragramon jest J W H W, czyli ma po hebrajsku. Ale to było Stary Testament i dla Żydów był tylko. I dla tych w diasporze rozproszonych. Po grecku było, bo słabo znali ten hebrajski. No to dlatego po grecku mieli napisane.
No ale to wiesz, że Jehowa to jest nazwa firmy, osiem milionów tych fałszywych proroków, a Jahwe w Starym Testamencie to jest Chrystus, co skała, co pili, to Chrystus, Pierwszy Koryntian dziesięć cztery i z Jahwe zrobili, bo Jahwe to jest mężczyzna, Jehowa to jest kobieta, bo na końcu samogłoska A.
Tak, no to to. Tak.
I kobieta Ewa uśmierci wszystkich tych swoich wyznawców, a Chrystus przyjmie wszystkich.
Ameryka Jehowa H na końcu jest, bo H jest rodzajnikiem w języku hebrajskim.
No. I, i ten się śmieje, to się śmieje ostatni.
Czuwach, yy,
Czy nie będzie Jehowa ha, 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 tylko będą płacić zgrzytanie zębów.
bo za kłamcę, za herezję kłamcą, to wiadomo.
No, kłamcy nie będą się cieszyć, jak Juda się nie cieszył, bo wiedział, że zdradził prawdę. Nie uprawiał seksu, tylko zdradził prawdę. A Chrystus jest prawdą absolutną, Jezus Chrystus, jak mówisz. Ale teraz są fałszywe Chrystusy. Oni mu zabrali tytuły i postawili się jako baranki, nawet ostatnio wyczytałem w ich przykładzie, że są barankami, a jest jeden baranek przecież. A katolicy zjadają baranka, te baranki zabrali mu tytuł baranka i stoją jak barany przy stojaku, upalowani na palach, przy tych swoich, tych świętych krowach, tych bałwochwalczych, tych stojaczkach. I tego jakbyś im tam szarpnął, to by cię, nie wiem, bo oni się boją, że to ukradniesz.
Ale to dobrze, bo tak,
<laughs> Ja wiem, że jak uwierzy w Chrystusa Jezusa, to na hasiok sam to zaniesie tego bałwana.
no tak. No tak, no to dobrze robisz, bo przynajmniej oni odjeżdżają od razu. Wychodźcie, u mnie tutaj w mieście to króciutko już mówię, spieprzajcie, oni się trzęsą i, i zaraz myk do tramwaju czy do autobusu i znikają. No bo jeszcze ludzie też mają, wiesz, bo oni zaczepiali, a teraz im Brooklyn chyba nakazał, bo stoją jak słupy i cicho siedzą. Dopiero jak ktoś podejdzie.
No, bo na świadectwo, wiesz, cicho na świadectwo, że przyjdzie koniec na nich. Bo nie uznali władcy tego króla. Król, król króluje, przyjdź królestwo, nie, że przyjdź Jehowa, nie? Król, władca, wjechał na osiołku król Izraela. Żydostwo go zamordowali, powiedzieli krew na nas, na nasze dzieci i mają przekleństwo, syjoniści żyją, to wszystko, co rządzą światem. I teraz czas się wypełni i będzie prawdziwy Izraelita, będzie się nawrócony, co ma w sercu dziesięć przykazań, właśnie prawo miłości i zrozumienie w mózgu, bo diabeł zaślepił mózgi najbardziej świadkom Jehowy, wyprał im mózgi ze stołu Jehowy.
Dzieci tylko Betlejem.
No i będą mieć problem, świadkowie już mają problemy. A my chcemy ich uleczyć, wskrzesić, Mateusz dziesięć osiem, żeby demony z nich wyszły, te kłamliwe nauki, które dały się wtłoczyć.
No tak, no ale oni nie chcą wyjść, bo są pod wpływem demonów, są przeznaczeni na to.
Jak faryzeusze, no.
Efezjan pierwszy rozdział.
Ale na świadectwo idziemy głosić, żeby wiedzieli, dlaczego tak się stało, że oni, jak Judasz wiedział, co zrobił.
Efezjan. No ale nie.